Się i tylko delikatnie z jednej strony na drugą. Starajcie się, żeby to był ruch ósemkowy, tak? Delikatnie i spokojnie. Mhm. I teraz razem z wdechem i wydechem. Kiedy robimy wdech, mięśnie brzucha się naprężają. I z wydechem klatka piersiowa się unosi, broda się unosi. I teraz na bezdechu pogłębiamy. Hop, wbijając łokcie w podłogę i brzuch w podłogę. I tak trzymamy przez pięć. Jeszcze nie unosimy przedramion. Cztery. Trzy. Łopatki mocno w dół, brzuch w dół. Dwa. Jeden. I luz. I znowu wdech. I z wydechem idziemy do góry, do góry, do góry. Czujemy, jak luzują się mięśnie. I teraz na bezdechu pogłębiamy. Otwieramy mocno mostek, łopatki ściągamy i teraz napieramy łokciami w stronę miednicy. Tak? Jakby chciał podjechać trochę do tyłu i łopatki ściągamy mocno. I tak trzymamy przez pięć. Brzuchy wbijamy w podłogę. Cztery, trzy, dwa i jeden. Luz. No i teraz wdech, przedramiona podnosimy. Wdech. I z wydechem teraz mocno wbijamy w kierunku miednicy. Hop. Czyli tak jakbyśmy chcieli podjechać do przodu troszeczkę. I teraz na bezdechu pogłębiamy pozycję, wbijając brzuch w podłogę, łopatki ściągnąć i klatka piersiowa z długą szyją do przodu. Tak? Tylko nie łamiemy krtani. I wyciągać się przez pięć jeszcze. Cztery, łopatki w dół, trzy, dwa, jeden. Stawiamy rozczapiżone palce na podłogę, one tu zostają. Wdech. I z wydechem dźwigamy się do góry, hop. I teraz na bezdechu rozluźnić.
I teraz też wdech i obserwujemy naprężanie mięśni brzucha i z wydechem coraz większy nacisk na odcinek lędźwiowy kręgosłupa i rozluźnianie mięśni brzucha. I tak jakby brzuch zapadał się w kierunku podłogi. I znowu wdech i z wydechem ponownie. Rozluźniamy. Obserwujcie, co się dzieje. Tak? Teraz delikatnie broda do góry. Delikatnie. I pozostańcie w tym bezdechu. I jeszcze raz wdech. Naprężamy mięśnie nóg. Zadzieramy palce do góry i z wydechem ściągamy kiście do siebie. Hop i naprężamy się. I łopatki mocno w dół, nogi naprężone, stopy są wykręcone, palce naciągnięte i mocno do góry i jeszcze. Jakbyście chcieli przesunąć się do przodu. I jeszcze, i jeszcze. I teraz tak się naprężamy, że nogi się unoszą do góry. Hop! Tak jest. I jeszcze mocniej. I łopatki w dół. I luz. Hop. Położyć się ręce przy klatce piersiowej. Wdech. I z wydechem do góry. I rozluźnić się. Jedyną, jedyną rzeczą trzymającą całą pozycję są ręce, tak? Pośladki rozluźnione, nogi rozluźnione, nawet szyja rozluźniona. I znowu ósemeczki. Hop, delikatne. Pamiętajcie, to nie jest tylko ruch wahadłowy z jednej strony na drugą, tylko staramy się ramionami, linią ramion rysować ósemki. Mhm. I znowu tutaj obserwujemy, co się dzieje. Wdech i z wydechem odpychamy się rękoma, odpychamy się, nie sprężamy pośladków. Na razie luźne pośladki, luźne kolana, tylko odpychamy się rękoma od podłogi i ściągamy łopatki do siebie, do siebie jeszcze. I luz. I ponownie wdech. I z wydechem z kiści. Odpychamy się z kiści mocno jeszcze i łopatki ściągnąć. I jeszcze prezentujemy klatkę piersiową do góry. Pamiętajcie, nie łamiemy szyi. Długa, długa, piękna szyja.
I luz. Teraz wdech. Naprężamy nogi wykręcone i z wydechem mocno odpychamy się palce, zadzieramy dłonie do góry, odpychamy się rękoma od podłogi i ściągamy łopatki. I teraz naprężyć super mocno pośladki. Tak jest. To ma być takie uczucie, jakby rotujące pośladki napierały miednicą do przodu. I jeszcze mocniej. Tak jest. I teraz lekko uginamy łokcie i chcemy zostać na górze, chcemy zostać to tak, jakby potylica chciała dotknąć się do przestrzeni kolana z tyłu. Tak jest. Jeszcze. I wyprost łokcie. I jeszcze raz wdech i z wydechem uginamy łokcie. I chcemy zostać na górze, ściągnąć łopatki w dół, naprężyć mięśnie czworoboczne jeszcze. Aha. I za ostatnim razem wyprost, hop, wdech. I z wydechem do góry. I opuszczamy w dół i ręce wzdłuż korpusu. I teraz będziemy się podnosić, ale pamiętajcie e, o tym, żeby pierwszy co, to rusza się bark do góry. Czyli jakby nasze skrzydełka, czyli e, jakby pozostałości po skrzydełkach, łopatka, łopatki zrobiły ten ruch, tak? Do góry się uniosły, ok? Nie zostawiamy zapadniętych um, barków. I do góry, i lecimy. Osiem, tak jest. I siedem, i ręce równoległe do podłogi, sześć, tak jest. I długie ręce, pięć. Hop, i jeszcze mocniej napręż ręce. Tak jest. I cztery. Hop. I trzy. Długie ręce. Hop, dwa. Tak jest. I jeden, zostań. Tak jest. I teraz delikatnie pogłębiamy. Jesteśmy. I teraz osiem. Do tyłu siedem. Hop, sześć. I mocno pięć. I jeszcze cztery. Znajdujemy siłę trzy. Hop, dwa. Siup. Jeden. I luz. Dajemy głowę w trójkącik. Robimy trójkącik w ten sposób. I opieramy czoło na trójkąciku. I teraz podkulamy ogonki pod siebie. Wdech i z wydechem hop. Podkulamy ogonki. Tak? Czyli tutaj jakby kość łonowa chciała e, napierać na podłogę. Tak? Mocno. Przez pięć trzymamy. Cztery. I mięśnie proste brzucha się kurczą. Trzy. Dwa i jeden. Luz. I jeszcze raz wdech. I z wydechem podkulamy mocno. No ale chcemy zrobić aż z lordozy lędźwiowej chcemy zrobić kifozę nagle. No. Zaokrąglić odcinki lędźwiowe jeszcze mocniej. Przez pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Luz. I wracamy do sfinksika.
Mhm. I znowu delikatne ósemeczki. Hop. Pamiętajcie, oddychamy cały czas. Delikatny, mały ruch. Mhm. I robimy wdech. I z wydechem broda sunie do góry. I na bezdechu łokcie ściągają się w, w stronę miednicy. Hop. Delikatnie na razie. Łopatki w dół, klatka piersiowa eksponuje się do przodu, brzuch w dół. I jeszcze mocniej brzuch w dół. Jeszcze. I luz. I znowu wdech. I z wydechem broda do góry. Obserwujcie cały czas, jak zmienia się naprężenie miednicy. E, przepony co ja gadam. I w dół brzuchy i łopatki w dół mocno. Tak jest. I pamiętajcie, łokcie delikatnie w kierunku miednicy. Delikatnie. I jeszcze do góry. I jeszcze mocniej. I luz. I za trzecim razem przedramiona do góry, wdech. I z wydechem łokcie teraz mocno ściągają się do miednicy i do podłogi. Hop. I jeszcze. I łopatki od, y, mocno ściągnięte, otwierające a, mostek. I jeszcze. I teraz mocno napieramy brzuchem w dół. To jest takie uczucie, jakbyście chcieli zrobić dziurę w macie. Jeszcze mocniej. Tak jest. I skupiamy się. I jeszcze. I łopateczki ciągną w dół. Pamiętajcie, zakończenie łopatek w dół. O tak, aha. I jeszcze chwila. I teraz uginamy kolana. Hop, wdech. I z wydechem pośladki do góry. Hop. I teraz możecie oprzeć, oprzeć sobie bródkę o ręce, tak? Byle żeby nie naprężyć teraz mięśni brzucha. Dawaj, dawaj, pośladki do góry. Byle żeby nie naprężyć mięśni brzucha. Na razie możemy sobie podeprzeć, tak jest. I teraz nasz brzuch ma się zachowywać jak taki materiał hamakowy. On ma pod wpływem grawitacji się rozciągać. Tak? A kręgi odcinka lędźwiowego coraz bardziej naciskać na krążki międzykręgowe. I to tak czuć, jak ten kręgosłup się tak zapada. Jeszcze chwilka. I teraz wdech. I z wydechem broda do góry. I do góry pośladki robią raz. Hop. I w dół. Tak jest. I dwa. Łopatki ściągnąć. Hop. I jeszcze raz. I teraz zostać. I teraz zrobić wdech. I z wydechem rozluźnić brzuch.
I stawiamy. Hop. Aha. Rozczapiżone palce, wdech. I z wydechem na razie daleko. I nagle odczuwamy nic. Tak naprawdę w tej pozycji już po tamtym ćwiczeniu. Ale to pamiętajcie, że to jest zawsze tylko i wyłącznie kwestia znieczulenia a obszarów najmniej używanych w ciele. Bo my jednak nie gniemy się, tak wiecie, daily, czyli codziennie. Raczej robimy skłon w przód. No. Więc to po prostu, mm, tak jak jest konstrukcja naszego kręgosłupa i mamy kręg na kręgu, tak? I pomiędzy krążki międzykręgowe, tak? I teraz to gięcie takie, lordoza niby jest naturalnie, ale my jej, my nie gniemy się do tyłu nadmiernie, tak? Tylko wprost przeciwnie, idziemy sobie do przodu. Więc znieczulone jest bardziej kifoza, tak? W odcinku piersiowym i mamy tendencję cały czas, że my tego nie czujemy w ogóle, tak? No przecież nie boli nas odcinek piersiowy, tak? Normalnie, tak? Ale to tylko dlatego, że on naprawdę ulega codziennym, małym naciskom, on się znieczula, znieczula. To jakby cały czas uderzanie palcami o podłogę. Na samym początku bolą i będą bolały opuszki, a potem jeszcze, co w ogóle, to tak jak pianista, który się uczy grać, tak? Na samym początku bolą palce, a potem już nie, tak? I tak samo jest dokładnie z kręgosłupem. Im więcej się jednak ćwiczy, tak? Na tym odcinku lędźwiowym, tym on tak naprawdę będzie mniej bolał, tak? Albo sensacje w ogóle bólowe, one znikną, bo ten odcinek lędźwiowy, on się też ukrwi, tak? I teraz naprężamy nogi, hop, wdech. I z wydechem odpychamy się z kiści i łopatki ściągnąć. To jest uczucie, jakbyście się chcieli ściągnąć do przodu. Mocno. I jeszcze. I naprężamy nogi tak, że aż unoszą się z podłogi, hop. I nie uginamy kolan. I tak trzymamy przez pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Luz. W dal kładziemy jak najdalej brodę. Hop. I ręce trafiają przy klatce piersiowej. Kto już wie, że może, tak, to przesuwa je bardziej w kierunku miednicy. Ok? Wdech. I z wydechem góra. I rozluźnić się. I to jest takie, odbywa się w tej chwili wiszenie na rękach. Osoby, które mają przeprosty, mogą troszeczkę podgiąć łokcie, bo to może wydać się bolesne, tak? Jeżeli nie jest bolesne, ok, zostawiamy. Łokcie, bo teraz będzie łatwiej poczuć ściąganie łopatek, tak? Ale tuż potem wyprostować łokcie. Tak? I mocno, jeszcze. Pośladki napie- napierają miednicę w dół, do podłogi. Jeszcze chwila. No i teraz uginamy łokcie, a bardzo chcemy zostać na górze. Tak? Czyli nie robimy pierwszy odruch, to nie jest to. Tylko chcemy zostać, zostać. Pośladki nam w tym pomagają, żeby zostać. I wróć. I jeszcze raz wdech.
I z wydechem uginamy łokcie i pośladki nam dają super wsparcie. Jeszcze mocniej. Jeszcze rotując nogi naprężamy pośladki tak, że naciskam miedni-, na, miednicą naciskamy w dół. I hop. I jeszcze raz wdech. I z wydechem. Odważnie. No prawie, prawie. I hop w dół i ręce wzdłuż korpusu. Jesteśmy, no i znowu lecimy. I osiem, góra, hop, siedem i mocniej. I sześć, pamiętajcie ściągać łopatki. I pięć, tak jest, hop. I ręce na wysokość równolegle do podłogi, cztery. Hop, i jeszcze trzy. Prostuj Paweł, ręce dwa. Hop, i jeden, zostań. Zostać. Aha. No i szukamy tych niteczek, które robią ściągnięcie łopatek w dół. I to tak jakby łopatki chciały sunąć na pośladki jeszcze. Aha. I robimy pogłębienia. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ściągnij jeszcze łopatki. Jeszcze. I luz. I teraz ręce przy klatce piersiowej. Uginamy kolana, naprężamy mięśnie brzucha. Teraz będzie przyjemnie. Wdech. I z wydechem hop, wyciągnąć się w dół.